Hej kolarze, tu Chris z Buycycle. Dziś zagłębimy się w świat nowoczesnych gadżetów, które potrafią więcej niż tylko mierzyć prędkość, wysokość czy czas. Mówię o miernikach mocy. Dobra chłopaki, e, jeszcze raz, gdzie mam postawić ten miernik? No, chłopaki? Inteligentne urządzenia mogące śledzić kadencję, siłę pedałowania i moc wyjściową. Czemu to takie ważne? Cóż, większa wiedza na temat treningu ułatwia poprawienie swoich umiejętności kolarskich. Więc zostań, a w tym filmie omówimy wszystko, co musisz wiedzieć o miernikach i po co ci one. Zaczynajmy! Zacznijmy od podstaw. W kolarstwie moc liczymy w watach. Uznaj je za walutę osiągów kolarskich. Oznaczają energię, jaką z każdą sekundą wkładasz w pedałowanie. Im więcej watów, tym więcej tworzysz mocy. Uwaga, to może być na sprawdzianie. Bazowy wzór to moc równa się siła razy prędkość kątowa. Dzięki temu lepiej zrozumiesz działanie mierników mocy. Pomyśl, jedziesz na płaskiej drodze, stabilnym dwadzieścia kilometrów na godzinę. Twój miernik może pokazywać, że wytwarzasz jakieś sto pięćdziesiąt watów, aby to utrzymać. Zaczynasz jechać pod górkę i widzisz, po pierwsze, spadek prędkości może do dziesięciu kilometrów na godzinę, ale żeby utrzymać prędkość musisz włożyć znacznie więcej siły, co zwiększy pomiar mocy. Twój miernik pokazuje, że produkujesz dwieście pięćdziesiąt watów lub więcej, mimo że jedziesz wolniej. Jest tak, bo walczysz z grawitacją i oporem powietrza. Pracujesz ciężej, więc tworzysz więcej mocy, aby pokonać taki sam odcinek drogi. Gdybyś tyle samo siły użył na płaskim, jechałbyś o wiele szybciej niż dwadzieścia na godzinę. Dlatego moc jest tak istotna. Informuję cię o tym, jak ciężko pracujesz, ignorując twoje otoczenie i warunki. Jednak warto też przy obliczeniach mocy wziąć pod uwagę wagę człowieka, bo różni kolarze będą osiągać różne wyniki. Na przykład cięższy kolarz będzie musiał wyprodukować więcej mocy, żeby utrzymać tempo kolarza lżejszego i dlatego waty mierzone na kilogram ciała dają dokładniejszy wynik. Kolarze hobbyści zwykle osiągają wynik dwóch i pół do trzech i pół watów na kilogram jadąc pod górkę, a zawodowcy od sześciu do siedmiu watów na kilogram. Zrozumienie tego, ile watów wytwarzamy na płaskim, w górę, pod wiatr, może pomóc Ci z doborem tempa i bardziej wydajnego treningu. I tu przydaje nam się miernik mocy. Ale czym on dokładnie jest? Więc energia produkowana przez twoje nogi zapisuje się w watach, a miernik mocy to narzędzie, które dokonuje ich pomiaru w czasie rzeczywistym. Łatwizna, więc rozwińmy temat i przyjrzyjmy się mu bliżej. Na rynku są różne rodzaje mierników, które za chwilę omówimy, ale wszystkie będą mierzyć siłę i szybkość. W zależności od umieszczenia miernika będzie mierzył prędkość kątową albo przez kadencję pedałowania, albo jego prędkość, a zamontowany w tylnej piaście przez prędkość tylnego koła. Jeśli chodzi o mierzenie siły, to sprawa robi się skomplikowana pod względem dokładności. Jest sprawdzana za pomocą tensometrów. Te mierniki są umieszczane w konkretnych miejscach roweru.
Mają rezystancję elektryczną, która mierzy odkształcenie materiału przez wywieraną na niego siłę. Miernik mocy używa później tych pomiarów, aby wyliczyć tworzone przez ciebie waty. Te dane są transmitowane zwykle przez A N T plus lub Bluetooth do komputera rowerowego lub apki. Podczas jazdy dostajesz natychmiastowy feedback o mocy, to pozwala ci dostosować się w locie i na treningu, i wyścigu. Większość systemów zapisuje twoje wyniki podczas jazdy do późniejszej dokładnej analizy. Dla ciebie i twoich obserwujących. Kudos! To, co czyni mierniki mocy wyjątkowymi, to dokładność i obiektywność. W odróżnieniu od prędkości, na którą wpływa wiatr, teren lub inne czynniki, i od pulsu, który zmienia temperatura, stres czy kofeina. Moc jest bezpośrednią miarą twojego faktycznego, fizycznego wysiłku. Istnieje kilka rodzajów mierników mocy, każdy ze swoimi zaletami i przywarami. Omówmy te najpopularniejsze. Pedałowe mierniki zastępują zwykłe pedały takimi do pomiarów mocy. Dość łatwo się je montuje i wymienia między rowerami. Może zapytasz kolegę, czy takie ma i pozwoli ci je wypróbować na następnym wspólnym wypadzie. Niestety, żeby zrobić pomiar mocy produkowanej z obu nóg, potrzebowałbyś po jednym na nogę, co może być kosztowne. Możesz znaleźć popularny model taki jak Favero Assioma, cena od czterystu euro. Garmin Vector lub Rally za jakieś pięćset. Jeśli chcesz wydać więcej, możesz kupić Wahoo Speedplay PowerLink Zero od sześciuset pięćdziesięciu euro za pomiar jednej strony. Mierniki oparte na korbie lub pająku, jak nazwa wskazuje, są zintegrowane z ramieniem korby lub pająkiem mechanizmu. Słyną z dokładności i wytrzymałości. Na jednym lub obu ramionach znajdziemy małe sensory. Są leciutkie, a jednostronne opcje zwykle będą tanie. A z wad powinieneś sprawdzić, czy są kompatybilne z ramą i mechanizmem korbowym twojego roweru. Cenowo, marki takie jak Stages Cycling sprzedają od trzystu do pięciuset pięćdziesięciu euro, zależnie od twojego mechanizmu i tego, czy chcesz jedno- czy dwustronną opcję. Jeśli wolisz mierniki na pająku, zerknij na marki takie jak Quarq. Kosztują od pięciuset do ośmiuset euro. Power to Max jest od sześciuset do ośmiuset euro. Jest też topowa marka S R M, którą kupisz za zawrotne tysiąc siedemset euro. Mierniki mocy montowane w suporcie roweru są bardzo dokładne i dodatkowo robią pomiar z obu twoich nóg, co jest fajne. Niestety może być je trudno zamontować, bo składają się z wielu elementów i istnieje wiele rozmiarów. Nie każdy rower będzie pasować. No i ciężko je przenieść z roweru na rower. Jedną z najpopularniejszych marek w tej kategorii jest hiszpańska firma Rotor, której ceny wahają się od czterystu euro do tysiąca euro. Jak widać, przedziały cenowe mogą się znacznie różnić, ale pamiętajcie, że każdy typ ma swoje zalety i wady pod względem dokładności, łatwości instalacji, kompatybilności z różnymi rowerami i ceny.
Ale do czego można używać miernika? Jazda z założonym miernikiem mocy ma wiele zalet. Na przykład możesz skupić się na określonych strefach mocy, aby poprawić różne aspekty swojej sprawności lub nadać sobie tempo w oparciu o moc, aby uniknąć szybkiego wypalenia podczas wyścigu lub długiej jazdy. Porównując swoje wyniki z różnych okresów, można też jasno zobaczyć poprawę kondycji. Fajnie to zobaczyć w podsumowaniu Strava na koniec roku. Możesz także zmniejszyć ryzyko kontuzji, rozpoznając brak równowagi w nogach z powodu problemów mięśniowych, których nie zauważyłbyś przez długi czas. Nieważne, czy jesteś zawodowym kolarzem, poważnym amatorem, czy po prostu kimś, kto uwielbia analizować dane rowerowe, miernik mocy dostarczy Ci cennych informacji, które pomogą Ci jeździć szybciej, dłużej i mądrzej. Jak widać, miernik mocy może być cennym narzędziem, ale pamiętajcie, że najlepszy miernik mocy zależy od budżetu, ustawienia roweru i konkretnych potrzeb. Więc jesteś gotowy podkręcić przejażdżki? Daj znać w komentarzu, jeśli używasz miernika mocy lub rozważasz jego zakup. Nie zapomnij dać lajka i zasubskrybować, aby uzyskać więcej informacji technologicznych. Miłej jazdy i do zobaczenia!